Dzień dobry.
Witamy się bardzo serdecznie. Powiedz, jaki masz talent, skąd przyjechałeś, kim jesteś.
Dzień dobry, nazywam się Piotr Tusz, pochodzę z Katowic. Moim zajęciem na co dzień jest mycie okien na wysokościach. Moje hobby to magia i czarodziejstwo.
No to coś czuję, że szykuje nam się tutaj ostra jazda bez trzymanki. No dobra, no to Małgosiu, może ty pierwsza wypowiedz się tutaj o naszym uczestniku.
Tak, pierwsza mam. No, Piotrze, niestety twój talent chyba ci nie służy. To, co zaprezentowałeś przed chwilą, niestety nie poruszyło mojego serca. Jednak wysokości to jest branża, którą powinieneś się zająć.
Tak, ja jeszcze chciałem dodać tutaj, że no ogólnie występ był żałosny, nie podobał mi się, ale z drugiej strony, no zakładając, co nie znaczy, że masz jakiś procent szans, żeby w ogóle przejść, żebyśmy cię przepuścili. Co byś pokazał? Laserami byś z oczu strzelił, no.
No ale wiesz, był dym, no, był dym.
No dobra, no sprawa jest chyba przesądzona, no ale tutaj może kolega się wypowie jeszcze.
No tak, no to prawda.
Piotrku, powiem ci szczerze, nie lubię cię. I skoro tak zajebiście ci idzie znikanie, to znikaj i nie wracaj do programu. Dziękuję.
Miriam, powiedz coś o sobie. Czy masz jakieś talenty?
Mam parę talentów. Pochodzenie ukraińsko-egipsko-izraelskie. Zmieniłem płeć i jestem dzieckiem.
Stary, niesamowite.
To było fenomenalne, po prostu kogoś takiego brakuje nam w tym programie. Nieczęsto zdarza mi się zdejmować te okulary, ale dzisiaj dla ciebie zrobię wyjątek.
Miriam, jesteś wspaniały, kocham cię.
Powiem ci, że jesteś niesamowitym człowiekiem. Naprawdę będę w przyszłości opowiadał swoim dzieciom o tobie.